Skrzydła.
I'm sorry, Lowell. I'm sorry.
Przepraszam cię, Lowell, tak mi przykro.
I'm so sorry.
Just stop blaming yourself, Antonio.
Przestań się obwiniać.
No, no, no. It's my fault, and I'm sorry.
Nie, nie, to moja wina.
Oh, my goodness, what happened to your hand?
Lowell, co ci się stało w ręce?
Well, Antonio asked me to change the spark plugs in his cab.
Antonio prosił mnie, żebym mu zmienił świecę w taksówce.
And, well, you know that bar that's supposed to hold the hood?
Znasz ten drążek, który podtrzymuje maskę?
Yeah?
It didn't.
Nie trzymał.
I know, I should have checked that, and I was so sorry,
Wiem, powinienem był to sprawdzić.
Look, it's
Lowell.
To nie twoja wina.
not your fault.
No, he's right, Antonio.
On ma rację.
Just because you're trying to save a few bucks and have Lowell work on your car for free, that doesn't mean it was your fault.
To, że chciałeś zaoszczędzić parę dolarów i kazałeś Lowellowi naprawiać taksówkę za darmo, nie znaczy, że to twoja wina.
It just means you're cheap.
To znaczy, że jesteś sknerą.
I know, I am cheap.
Wiem, jestem sknerą i jest mi przykro.
I'm cheap, and I'm sorry.
Look, stop beating yourself up.
Przestań się oskarżać. Nic mi nie będzie.
I'm going to be fine.
Please, let me, okay?
Proszę, pozwól mi.
You know, till those bandages come off, I'm going to be by your side.
Póki nie zdejmą ci bandaży, będę przy twoim boku.
I mean, I'm going to be your hands.
Ja będę twoimi rękoma.
Well, I appreciate that, but really, I'm grown.
Dziękuję ci, ale jestem dorosły.
I can fend for myself.
Umiem sobie radzić.
Hey, wait for the blow.
Zaczekaj na wydmuch.
Okay. You know, maybe I could use a little help.
Wiesz, może przyda mi się trochę pomocy.
So, what do you want to do tonight?
Co chcesz robić dziś wieczorem?
I don't know. What do you want to do?
Nie wiem, a ty?
I don't know. What do you want to do?
Nie wiem, a ty?
Well, we could go to a movie.
Możemy pójść do kina.
We did that last night.
Byliśmy wczoraj, może do restauracji.
How about we go to dinner?
Again.
Znowu?
We could, you know.
Moglibyśmy... No wiesz...
Yeah, but how long will that take?
Tak, ale ile to zajmie?
Hey, wait a minute.
Zaraz.
Oh, hi, Brian. Where are you going?
Cześć, dokąd idziesz? A gdzie mógłbym iść w sobotnią noc?
Where else would I be going on a Saturday night?
Lecę do Bostonu zrobić pranie.
Flying to Boston to do my laundry.
Boy, your life's just a nonstop Mardi Gras, isn't it?
Twoje życie to niekończący się karnawał.
Well, I actually see I'm going to be going to one of the hippest new places in Boston, the Laundromat.
Akurat udaję się do najmodniejszego lokalu w Bostonie. Pralnio baru.
That's right. It's a combination laundromat, singles bar.
Połączenie pralni i baru dla samotnych. I jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, dziś po praniu będzie magiel.
And if I play my cards right tonight, I'm going to get fluffed and folded.
Yeah, hell, I'm not doing anything.
Nie mam nic do roboty.
I'll go with you.
Lecę z tobą.
Well, excuse me, you actually think that I'm going to spend Saturday night with you?
Myślisz, że spędzę z tobą sobotni wieczór?
What mood levelers are you on?
Ty chyba łykasz Prozac.
Please take me with you.
Weź mnie ze sobą.
I've got to get off this island.
Muszę się wyrwać z tej wyspy. Jeszcze trochę, a uwiodę roznosiciela gazet.
I'm one lonely Saturday night away from inviting the paperboy in for fudge.
Oh, all right. All right, you can come.
No dobrze. Jako że nie masz żadnych brudów, okażę ci serce i pozwolę wyprać moje skarpetki.
And since you don't have any laundry, I'll show you what a steward I am and let you wash my socks.
Told you it wouldn't take long.
Mówiłam, że szybko pójdzie.
Hey, guys, are you doing anything fun tonight?
Planujecie coś?
Yeah, we're going to Boston to do our laundry.
Lecimy do Bostonu zrobić pranie.
It's a combination laundromat singles bar thing.
To połączenie pralni i baru dla samotnych. To jest lepsze niż myślicie.
It's a lot cooler than you think.
No nie jest, ale jesteśmy zdesperowani i nie mamy nic lepszego do roboty.
Well, actually, it's not, but we're bored, we're desperate, and we have nothing better to do.
Can we come?
Can we come?
Weźmiecie nas?
To lokal dla samotnych, a wy
Now, this is for single people. You're a couple.
That's right.
jesteście parą.
They don't like your kind there.
Tam takich nie lubią.
Hey, come on, let's go.
Chodźmy.
First 25 customers gets a free packet of whisk.
Pierwszych 20 klientów dostaje darmową paczkę OMO. Pralnia dla samotnych.
Laundromat singles bar. Boy, am I glad those days are over.
Dobrze, że mamy to już za sobą.
Thank God we don't need other people to have a good time with.
Nie potrzebujemy nikogo.
Hey, Faye, what are you doing tonight?
Faye, co robisz dzisiaj?
Oh, <laughs> well, actually, I have wonderful plans.
Idę na dancing do centrum seniora.
There's a singles dance at the senior center.
Mam nadzieję zatańczyć z Lylem Porterem.
I'm hoping to dance with Lyle Porter.
Czy on nie ma 80?
Isn't he like almost 80?
Well, yes, but once those nitro pills kick in, you try keeping up with
Tak, ale jak te jego anaboliki zaczną działać, spróbuj dotrzymać mu kroku.
You know what we need?
Wiesz, czego nam potrzeba?
Alive?
Życia.
No, we need to meet some other couples, some people we have more in common with.
Nie. Musimy poznać jakąś parę, z którą będziemy miło spędzać czas.
It seems like everyone we hang out with is single.
Znamy samych samotników.
Well, we know couples.
Znamy parę. Zadzwonię do Sue i Gary'ego.
I know. We can call Sue and Gary.
Oh, yeah, sure.
Ty będziesz Sue, a ja wysłucham historii Gary'ego o tym, jak wysterylizował kota.
You're having fun with Sue. I got to hear Gary tell a story of how he neutered his own cat.
Okay, how about Billy and Nora?
A Bill i Nora są przesympatyczni.
I mean, we always have fun with them. They're a great couple. They're terrific.
They're getting divorced.
Rozwodzą się.
I saw that coming.
Wiedziałam, że tak będzie.
Come on, come on. There must be some couple we know that we could go out with.
Musimy znaleźć jakąś parę.
Excuse me, <laughs> I couldn't help but overhear.
Przypadkiem usłyszałam waszą rozmowę.
And are you in luck?
Macie szczęście.
Have I got a couple for you?
Mam dla was parę.
Who?
Kogo? Scotta i Gwen Tuckerów.
Scott and Gwen Tucker. I play cribbage with Gwen's Aunt Mimi.
Grałam w karty z ich ciotką Gwen. Są wspaniali.
They're great.
Yeah, well, if they're so great, how come they're alone on Saturday night?
Skoro tak, to czemu są sami w sobotni wieczór? Bo są nowi na wyspie.
Because they just moved to the island. What's your excuse?
Jakie wy macie wytłumaczenie?
You know, I'm telling you, these are wonderful people.
To uroczy ludzie. Oboje mają cudowną osobowość.
They've got great personalities.
Yeah, great personalities. You know what
Wiesz, co to
They're
that means?
znaczy? To ciołki.
bow widows.
Well, that's okay. If you change your mind, I'll be happy to give you the number.
Jeśli zmienicie zdanie, zgłoście się do mnie.
Thanks, Faye, but we don't need you to set us up.
Dzięki, ale nie jesteśmy aż tak zdesperowani.
We're not that desperate.
Hey, you guys want to do something tonight?
Chcecie gdzieś wyskoczyć?
Sure. I'd love to.
Ja z przyjemnością, ale nic z tego.
But he can't.
Bo dziś jest sobota, a sobota to
Because tonight's Saturday night, and Saturday night is
What?
bath night.
dzień kąpieli. To był wielki błąd.
This was a big mistake.
We never should let Faye set us up.
Trzeba było nie słuchać Faye. A jeśli ci Tuckerowie to nudziarze, musimy mieć plan odwrotu.
What if the Tuckers turn out to be dorks? We gotta have an out plan.
Oh, that's a good idea.
Dobra myśl.
All right.
Ja potrę skronie, a ty spytasz mnie, czy mam migrenę.
I'll rub my temples like this, and then you ask me if I'm having one of my migraines.
Hey, you used that on me.
Użyłaś tego kiedyś przeciwko mnie. Z tobą to był prawdziwy ból głowy.
Well, for you, it was a real headache. Well, I hate meeting new people.
Nie lubię spotykać nowych ludzi.
What if we have nothing to say to them?
Oh, don't worry about that.
Nie martw się, jak będzie drętwo, opowiem dowcip o sekcji zwłok.
I got a great icebreaker. I'll tell my teepee joke.
Your teepee joke?
Jaki dowcip?
Yeah. Yeah, you know, the guy goes to the psychiatrist and says, Doc, I'm a teepee, I'm a wigwam, I'm a teepee, I'm a wigwam.
Rodzina pacjenta przychodzi do lekarza i pyta, doktorze, jak się udała operacja? Operacja?
The doctor says your problem is you're two tents.
To nie była sekcja zwłok?
You get it? You get it?
Rozumiesz?
Two, two, two tents, two tents.
On myślał, że to był trup.
Oh, God, they're here.
To oni.
Okay, now, Joe, let's just put on a good face, okay?
Róbmy dobrą minę.
Hey, they're really cute.
Są sympatyczni. Nie stój tam, zobaczą cię.
Come over here. Do like this in front of
Come over.
You just try. No, you. I am relaxed.
Cześć.
Hi. I'm Helen.
Jestem Helen, ja
I'm Scott.
I'm Gwen.
Joe, ja Scott, ja Gwen.
And we're all here to play Password.
I gramy sobie w wyliczankę.
Take your coats, Joe.
Weź płaszcze.
You can take your coat.
Welcome. Please come in.
Chodźcie dalej.
Oh, your home is beautiful.
Jaki piękny dom.
Oh, well, thank you.
Dziękuję.
So, we understand that you're new to our little hamlet.
Więc jesteście nowi w naszym siole.
Hamlet, you just act normal.
Siole? Zachowuj się naturalnie.
Yeah, we decided we wanted a better quality of life.
Chcieliśmy zmienić styl życia.
We had had enough of the fast-paced big city.
Mieliśmy dość wielkiego, ruchliwego miasta.
Oh, where did you live?
Gdzie mieszkaliście? W Fargo, w północnej Dakocie.
Fargo, North Dakota. I'm kidding. New York.
Żartowałam, w Nowym Jorku.
Oh, <laughs> she's
Oh.
Jest dowcipna.
funny.
So, Scott, what do you do?
Czym się zajmujesz, Scott?
I'm a cardiologist.
Jestem kardiologiem.
Oh, a doctor.
Lekarz.
I understand you're a pilot.
Słyszałem, że jesteś pilotem.
That sounds great.
Zawsze marzyłem o lataniu.
I always wanted to fly.
Well, hey, anytime you want to, I'll be happy to take you up.
Chętnie zabiorę cię pod niebo.
Really? I can't wait.
Wspaniale.
Oh, before I forget, this is for you.
A, byłbym zapomniał. To dla was.
Oh, thank you.
Thank you.
Dziękujemy.
Wow. Oh, this is beautiful. This looks like a great bottle of wine.
To wygląda na doskonałe wino.
It's sort of a hobby of mine.
To moje hobby.
I have a wine cellar.
Mam piwnicę z winami.
Really, I'm impressed.
Nieźle.
Hey, anytime you want, I'd be happy to take you down.
Chętnie zabiorę cię pod ziemię.
<laughs> Did you hear that, Helen?
Słyszałaś?
I said I'd be happy to take you up.
Powiedziałem, że zabiorę go pod niebo, a on, że zabierze mnie pod ziemię.
<laughs> He said I'd be happy to take you down. You see what we did there?
Yeah.
<laughs>
I get it, Joe.
Rozumiem, po prostu otwórz wino.
Just open the wine.
I'll give you a hand.
Oh, thanks, Scott.
Pomogę ci. Dzięki, Scott.
Oh, please, my friends call me Chuck.
Dla przyjaciół tak.
Oh, great.
Świetnie.
Tuck.
I'm sorry about Joe.
Przepraszam za Joey'ego.
Oh, that's okay.
Nie szkodzi, pewnie ma lekką tremę.
He's probably just a little over-anxious tonight.
Nie, on zawsze jest taki.
No, he's always like that. <laughs> Just sorry about it.
Przykro mi.
<laughs>
About Scott and his wine cellar.
Co do Scotta i jego piwnicy. Wielka mi piwnica.
Wine cellar.
6 butelek Chianti w chłodziarce turystycznej.
6 bottles of Chianti in a styrofoam cooler.
Oh, really? So how long have you two been married?
Długo jesteście małżeństwem? 2 lata, ale znamy się od małego.
2 years, but we've known each other forever.
Oh, yeah, so Joe and I.
Tak jak ja i Joe.
Yeah, we wanted to wait until we knew it was right.
Chcieliśmy zaczekać, aż będziemy pewni. My też, ale i tak się zaręczyliśmy.
Yeah, so do we, but we got engaged anyway. <laughs>
You know, Helen, I gotta tell you, I was really kind of nervous about coming here tonight.
Wiesz co? Trochę się bałam tej wizyty.
Really?
Yeah, believe it or not, we even had an out plan.
Nie uwierzysz, ale mieliśmy nawet plan odwrotu.
An out plan?
Plan odwrotu?
Oh, God, what in the heavens is that?
Co to takiego?
Two tenors?
Sekcja zwłok.
That is hysterical.
Kapitalne.
Honey, wait till you hear this joke.
Kochanie, posłuchaj tego kawału.
Aren't they great?
I love them.
Czyż nie są fajni? Uwielbiam ich.
Potato.
Ziemniak.
And potato.
Ziemniak. I ziemniak.
And potato. Okay.
Dobra.
All right. P.
Groszek.
P.
Groszek. Ziemniak, ziemniak, groszek, groszek.
Potato, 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 baby. For God's sake, who eats like this?
Na miłość boską, kto tak je?
I do.
Ja.
I don't like to confuse my taste buds.
Nie lubię mieszać smaków. Najpierw doświadczam czystego smaku ziemniaka,
First, I like to have the entire potato experience.
a następnie...
Then I move on to
Tak, tak.
Yeah, I got it.
Rozumiem.
P.
Kartofelki.
P.
Kartofelki?
Lowell, there are no more peas.
Zjadłeś już ziemniaka.
It's not what I meant.
Odcedzić. Lowell,
Helen, this soup is delicious.
ta zupa jest wyśmienita.
Oh, good. You know, I got this recipe from Gwen Tucker when we were out last night.
Dostałam przepis wczoraj od Gwen Tucker. Już trzeci raz w tym tygodniu spotykacie się z Tuckerami.
Oh, that's the third time this week you've been out with the Tuckers.
Oh, is it? Gosh, I didn't even realize the days just seem to drift into one another.
Naprawdę? Dni mijają tak szybko.
Oh, I'll never forget my first couple, the Krupniks.
Nigdy nie zapomnę mojej pierwszej pary, krupników.
George and I met them at Stanley's Coin Show.
Poznaliśmy ich na wystawie filatelistycznej.
Sid was a stationery salesman.
Sid był sprzedawcą wyrobów papierniczych, a Betty notariuszem.
Betty was a notary public. Oh, those were wild times.
To były szalone dni. Ja też nie zapomnę mojej
I'll never forget my first couple.
Oh, were they Sylvia's friends?
pierwszej pary. Przyjaciele Sylwii?
Who said anything about Sylvia?
Kto mówił coś o Sylwii?
So who was the foursome?
To kto był czwarty? Kto mówił, że było nas czworo?
Who said anything about a foursome?
Brian, please.
No.
Brian, proszę cię, nie!
No! No, you couldn't get me to go back to the laundromat and drag me by the tongue.
Wołami nie zaciągniesz mnie do pralniobaru. Jeśli chcesz tam wrócić, to beze mnie.
Listen, if you want to go back there, go by yourself, all right?
Please.
Każdy wie, że dama nie wchodzi do pralniobaru bez męskiego towarzystwa.
Everyone knows a lady doesn't walk into a laundromat bar unescorted.
Yes. A lady also doesn't open her dryer for just any guy with a roll of towels.
Dama nie otwiera też swojej suszarki każdemu typowi ze zwitkiem bielizny.
You're just jealous because I got all the attention.
Zazdrościsz mi popularności.
Oh, yeah, oh, sure. There's tons of competition.
Jasne, wybór był. Ty albo 150-kilowa baba, piorąca suknię w pralce przemysłowej.
There's either you or a 300-pound woman who was washing her party dress in a heavy loader.
You have to take me back.
Masz mnie tam zabrać.
Look at you.
Spójrz na siebie.
You've turned into a laundry slut.
Zmieniłaś się w dziwkę pralniową.
Helen, listen, I talked to my friend
Yeah.
Znajomy zgodził się wynająć nam swój domek w Vermont na weekend.
Larry. He's going to lend us his cabin in Vermont for the weekend. You know what I'm thinking?
Wiesz, o czym pomyślałem?
Let's invite the Tuckers.
Zaprosimy Tuckerów.
Exactly.
Właśnie.
I mean, they like all the same things we do, you know, hiking, skiing, my teepee joke.
Lubią to, co my. Spacery, narty, moje dowcipy.
No, wait a minute.
Zaraz.
Maybe it's too soon to go away with them.
Może za wcześnie, żeby z nimi wyjeżdżać.
What are you talking about?
Dlaczego?
Well, if we go away with them, they'll see our bad side.
Jeśli wyjedziemy z nimi, poznają nasze złe strony.
You know, like that pleasant scratching thing that you do in the morning.
Jak to twoje urocze poranne drapanie się.
Helen, all guys scratch in the morning.
Wszyscy faceci się drapią.
If you slept with a few more men, you would know that.
Gdybyś przespała się jeszcze z paroma, wiedziałabyś. Zapomnij, że to powiedziałem.
Forget I said that. Come on, we'll have a great time.
Będzie cudownie.
I know.
Oh, Helen, come on.
Weekend w Vermont.
Helen, a weekend in Vermont, a snow-covered cabin, a roaring fire, the Tuckers.
Domek pokryty śniegiem, buzujący ogień. Tuckerowie.
Let's do it.
Zgoda.
There was a farmer had a dog, and Bingo was his name.
Był sobie farmer i miał psa o imieniu Bingo.
B-I, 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 and Bingo was his name. Oh, there was a farmer had a dog, and Bingo.
Okay. Oh, sorry, Lowell Jr., but I will have to call you back.
Dobra, wybacz juniorze, ale zadzwonimy kiedy indziej.
Oh, that wasn't Lowell Jr.
To nie był junior, tylko wujek Wally.
That was my Uncle Wally.
Oh, welcome back.
Wróciliście.
How was the weekend?
Hi. Oh, man, we had such a good time.
Jak weekend? Cudowny. Jeździliśmy na nartach, chodziliśmy na spacery, gotowaliśmy wielkie posiłki, a najważniejsze, że wszystko robiliśmy razem.
We went cross-country skiing. We hiked up in the snow. We made these really big meals. And you know what the best part is? We did everything together.
Oh.
Everything.
Wszystko.
Yeah, you know, after this weekend, I feel like I've known these two forever.
Po tym weekendzie mam uczucie, jakbym znał ich od zawsze.
Does seem like that.
To może się tak wydawać.
Oh, and for the woman who made it all possible, just a little something from the four of us to say thank
A dla kobiety, której to zawdzięczamy, prezent od naszej czwórki w charakterze podziękowania.
Thank you.
Oh, I don't know what to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
How thoughtful. Oh, Vermont maple syrup.
Syrop klonowy z Vermont.
So 4 people chipped in for this.
4 osoby się na to zrzuciły.
For syrup.
Na syropek.
Thanks.
Dzięki.
Oh, you know what?
Musimy już iść.
We really better get going. I've got hospital rounds in the morning.
Rano mam obchód w szpitalu.
Great. Hey, so what do you want to do Saturday?
Co robimy w sobotę?
I know, we can go bowling.
Może kręgle?
Or dinner?
Or both.
Albo kolacja? Albo jedno i drugie.
Sounds great.
Świetny pomysł.
We'll call you.
Zadzwonimy do was.
Yeah, we'll call you.
Właśnie.
Well, Gwen, it was a great weekend.
Gwen, to był cudowny weekend.
Yeah. Hey, thanks for a great weekend, buddy.
Dzięki, bracie. Do zobaczenia.
Bye, guys.
Call us.
Zadzwońcie.
That was weird. Gwen usually hugs me a little longer than that.
Dziwne, Gwen zwykle obejmuje mnie dłużej.
Yeah. Since when does Tuck just shake my hand like I'm a total stranger?
Od kiedy to tak tylko ściska moją dłoń, jakbym był kimś obcym?
I hope everything's okay.
Mam nadzieję, że nic się nie stało.
Oh, what are we
Yeah.
Co my robimy?
doing? You know what? We're just reading into things because we like them so much.
Wyobrażamy sobie niestworzone rzeczy.
You're right. You know what?
Wszystko jest w porządku.
Everything is fine.
Yeah.
You're getting dumped.
Rzucają was.
What are you talking about?
O czym ty mówisz? Tuckerowie
Tuckers love us.
They're getting dumped.
nas kochają. Rzucają was.
Trust me, I know the signs.
Wierzcie mi, znam to.
The hug that doesn't last quite as long.
Uścisk, który nie trwa dość długo.
The non-committal air when discussing future plans.
Atmosfera oględności przy omawianiu planów na przyszłość.
The phone number that's disconnected.
Zmieniony numer telefonu. Parkan pod napięciem.
The electrified fence.
Szkolone psy. Subtelny dźwięk odbezpieczanej strzelby, kiedy wreszcie docierasz do drzwi.
The attack dogs. The subtle cocking of a shotgun when you finally made it to the front door. <laughs> Come on, haven't we all been there?
Czyż wszyscy tego nie przeżyliśmy?
<laughs>
Turn.
Przewróć.
Turn.
Przewróć.
Oh, jeez, just got a paper cut.
Kurczę, zaciąłem się papierem.
Oh, I hate those.
Nie cierpię tego.
They sting like crazy.
Boli jak cholera.
Turn.
Przewróć. Przewróć.
Turn.
No, I'm sorry, but, you know, for the past 3 weeks, you know, I've done your job, I've cleaned your house, I've fed you, I've bathed you, I've done everything for you a man can do and still be able to call himself a man.
Lowell, bardzo cię przepraszam, ale przez ostatnie 3 tygodnie wykonywałem twoją pracę, sprzątałem ci dom, karmiłem cię, kąpałem. Robiłem wszystko, co może robić człowiek i nie postradać ludzkiej godności.
You know, I'm sorry, but I just can't do it anymore.
Przykro mi, ale już dłużej nie mogę.
I just can't.
Gosh, you know, I don't blame you, Antonio.
Nie potępiam cię, Antonio.
You've been a good friend.
Byłeś dobrym przyjacielem.
Go on.
Idź, korzystaj z życia.
Enjoy your life. It's time I started doing things for myself.
Czas bym zaczął radzić sobie sam.
Thanks.
Dzięki, Lowell.
Yeah. See there?
Widzisz?
You're gonna do just
Poradzisz sobie.
Turn.
Przewróć.
Turn.
Przewróć.
Gum.
Guma.
Hey, have you seen Joe?
Hej, widziałaś Joey'ego?
Yeah, he's in the office.
Jest w biurze. Dziś sobota.
Well, it's Saturday night. Where's your laundry?
Gdzie twoje pranie?
<laughs> Aren't you going to that laundromat place?
Nie podążasz do pralniobaru? To mnie już nie bawi.
That was getting old. And I was sitting there at 2 a.m.
Siedziałam tam o 2:00 w nocy z tequilą w dłoni i pomyślałam, nie potrzebuję tego, aby zdobyć mężczyzn.
holding a tequila shooter and a box of Fab, and I thought, I don't need gimmicks to get men. All I have to do is just be myself.
Wystarczy, że będę sobą.
Yeah. <laughs> So where are you two off to?
Więc dokąd się wybieracie?
Temple Beth Shalom.
Do synagogi Bet Shalom.
There's a mixer for Jewish singles.
Na wieczorek dla samotnych Żydów.
They're having line dancing and cake.
Będą tańce i ciasto.
Hey, you guys sure you don't want to come with Casey?
Na pewno nie chcecie iść z nami?
Oh, this is pathetic.
To żałosne. Nie mówcie mi, że czekacie przy telefonie.
Hey, don't tell me you're actually waiting by the phone.
Nie, my tylko odpoczywamy po długim tygodniu.
No, we're just relaxing after a long week. All right. Face the facts.
Nie oszukujcie się. Jest sobotni wieczór, Tuckerowie nie zadzwonią.
It's Saturday night. The Tuckers are not going to call. You don't know that.
Skąd wiesz?
This is ridiculous.
To idiotyzm. Dlaczego nie znajdziecie sobie innej pary?
You know, why don't you just go and find another couple?
We don't want another couple.
Nie chcemy innej. Chcemy naszych Tuckerów.
We want our Tuckers.
Well, okay. In case you change your mind, we'll leave your name at the door with Rabbi Geller.
Na wypadek, gdybyście zmienili zdanie, zostawię wam wejściówki u rabiego Gellera.
Shalom.
Szalom.
I don't know what's wrong.
Nie wiem, co się dzieje.
I left at least a dozen messages on their machine.
Zostawiłam im tuzin wiadomości na sekretarce.
You know, I've been beeping Tuck all week.
Cały tydzień wzywałem Tucka przez pager.
He doesn't answer.
Może wyjechali?
Maybe they're out of town.
No.
Nie. Przejeżdżałem obok ich domu.
I drove by their house before.
Światła się paliły, skrzynka na listy była pusta.
The lights were on. I checked the mailbox. It was empty.
Maska samochodu była jeszcze ciepła.
Felt the hood of their car. It was still warm.
Why don't you just go up to the door, knock, and say hello?
Czemu nie zapukałeś do drzwi?
I didn't want to seem weird.
Nie chciałem wydać się dziwny.
Joe, what if they don't call?
A jeśli nie zadzwonią?
Don't say that.
Nie mów tego.
You know, even if they do call, I don't want to go out with them now.
Nawet jak zadzwonią, nie chcę ich już widzieć.
You know what? You're right.
Masz rację.
You know, we don't need them.
Nie potrzebujemy ich.
They can't do this to us.
No.
Tuck?
Tak?
Tuck? What? No, call back tomorrow.
Nie, proszę zadzwonić jutro.
Brian's in temple.
Brian jest w synagodze.
Faye, have there been any calls?
Fej, były jakieś telefony?
Tuck?
Tak, Gwen.
Gwen? Hey, Joe.
Cześć, Joe.
Oh, Helen, they're here.
Helen, przyszli.
Oh, we have been mad at you.
Gniewamy się na was.
What'd you do?
Złamaliście sobie palce wskazujące?
Break your dialing finger? Well... Oh, hell, the important thing is you're here.
Najważniejsze, że jesteście.
You two, you could have picked up a phone.
Hej wy, odbierajcie czasami telefon.
Helen, I'm really sorry. I want to apologize.
Przepraszamy, ale...
We could never stay mad at you guys.
Nieważne. Nie umiemy się na was gniewać.
Yeah, so, hey, what are you in the mood for tonight, huh?
Na co macie ochotę? Kuchnia chińska czy włoska?
Chinese, Italian?
Hey, sorry we're late, guys. Pick up the tickets yet, Tuck?
Jesteśmy. Tak, kupiłeś bilety?
Tuck? He called you Tuck.
On mówi na ciebie tak?
Who are these people?
Co to za ludzie?
What's going on?
Co się dzieje?
You're going away.
Wyjeżdżacie z nimi?
How long has this been going on?
Jak długo to trwa?
Look, we didn't plan for it to happen.
Nie planowaliśmy tego, po prostu stało się.
It just happened.
Come on. Can't we still be friends?
Nie możemy być przyjaciółmi?
Huh, how many lives have you shattered with that line?
Ile serc złamaliście tą odzywką?
You used us. We gave you some of the best weekends of our life.
Wykorzystaliście nas, oddaliśmy wam najlepsze weekendy naszego życia.
This must be two tens.
To musi być sekcja zwłok.
That was our joke. I suppose you gave him a bottle of wine, too.
To był nasz kawał. Im pewnie też dałeś wino.
Well, as a matter of fact, why don't you guys go wait for us in the plane?
Szczerze mówiąc,
We'll be right up.
poczekajcie na nas w samolocie.
Well, I'd like to know one thing.
Co wam się w nas nie podoba?
What's wrong with us?
Jesteśmy ciekawi, sympatyczni, zgrywni.
We're fun. We're cute. We're peppy. You want to know what's wrong?
Chcecie wiedzieć co?
You're too clingy.
Jesteście namolni.
You're too needy.
Naprzykrzacie się. Za bardzo nas lubicie.
You like us too much. Well, if liking you is wrong, I don't want to be right.
Jeśli to jest złe, to nie chcę być dobra. Nie róbmy scen.
Let's not make a scene.
Spotkamy się za parę tygodni.
Hey, maybe we could get together in a few weeks.
You don't mean
Udajesz.
Now, you let us on.
Oszukaliście nas.
Come on, we never said we wouldn't see other couples.
Nie obiecaliśmy nie spotykać się z innymi parami.
It was understood.
To było zrozumiałe.
I want my Michael Bolton tape back.
Oddaj mi moją taśmę z Michaelem Boltonem.
Look, you're really you'll meet another couple.
Jesteście naprawdę miłymi ludźmi. Spotkacie inną parę. Nie potrzebujemy waszej litości.
Please, we don't need your pity.
Yeah, that is right. We are quite a catch.
Jesteśmy niezłą partią.
Look, maybe...
I think we better go.
Lepiej już idźcie.
So,
Okay, fine.
Dobrze.
No, no, no.
Nie, nie odchodźcie. Skończone.
it doesn't have to be.
Tak być nie musi.
I mean, we could change.
See, I thought we were going to grow old together.
Zmienimy się. Myślałem, że zestarzejemy się razem.
People are nuts.
Jesteście pomyleni.
Will you leave us alone?
Odczepcie się. Przestań wzywać mnie przez pager.
They'll be back.
Wrócą.
Ah, who are we kidding?
Kogo ja bujam?
Tuckers are gone forever.
Tuckerowie odeszli na zawsze.
It'll be okay, Helen.
Będzie dobrze. Pary są jak autobusy.
Couples are like buses. There'll be another one by any minute.
Nie ta linia, to inna.
At least we have each other.
Przynajmniej mamy siebie.
Yeah, we don't need anyone else.
Nie potrzebujemy nikogo innego.
Excuse me. Hi, do you know where we can find a taxi?
Przepraszam, gdzie mogę znaleźć taksówkę?
Are you two new on the island?
Państwo są nowi na wyspie?
Spot.
Plama.
Spot.
Plama.
Spot.
Plama.
All right, look, hold it with the spots. I've got to get another clean rag.
Zaczekaj. Muszę wziąć nową szmatę.
All right, I got a rag.
Mam. Gdzie skończyliśmy?
Where were we?
Spot.
Plama. Wersja polska Krzysztof Mościcki.